To kolejny odcinek cyklu, w którym oglądam głupie świąteczne filmy. Dzisiaj Świąteczni Dżentelmeni, czyli Magic Mike, ale na tle choinki. I to jeszcze z księciem z bajki z tego retellingu Kopciuszka. Bo wiecie, że ja kocham musicale, nie? Więc jak zobaczyłam, że w tym filmie tancerka z Broadwayu planuje wystawić świąteczne przedstawienie, to ja mówię, bierę. A potem się okazało, że to będzie przedstawienie ze striptizem. Oczywiście laska przyjeżdża z wielkiego Broadwayu do małego miasteczka, no i już w pierwszej minucie pobytu pada na przystojnego faceta, złotą rączkę we flanelowej koszuli w kratę. Ciekawe, z kim skończy na koniec filmu. Hmm. Ale to spotkanie jest tak cringe'owe, on się tak na nią patrzy jak jakiś zwyrodnialec. I żaden zapracowany robot z zabitej dechami mieściny nie ma tak wyżelowanych włosów. Odhaczamy świąteczne wymogi. Przewracanie się w śniegu jest, słodki piesek, przyjazd do małego miasteczka, pocałunek na koniec filmu. Ona na czerwono, on na zielono, po prostu mamy bingo. Ale jak kiedyś się śmiałam, że Netflix stworzy własne uniwersum filmów świątecznych, to obawiam się, że miałam rację, no bo ci bohaterowie oglądają Świątecznego Księcia.